Mit dwa. Muszę schudnąć, zanim udam się na taką sesję fotograficzną. Takim małym podfaktem, można by powiedzieć, jest to, że rzeczywiście wy, drogie panie, macie taką troszkę tendencję do tego, żeby gdzieś tam pod nosem na siebie trochę ponarzekać. Oczywiście autoakceptacja w takich sytuacjach zdecydowanie pomaga i pewność siebie, gdyby była naturalnie w was wszystkich, to by w ogóle nie było tematu mity i fakty. Ale wracając do tematu, sesje fotograficzne tego typu są po to, żeby wydobyć w was naturalne piękno. Tutaj nie trzeba nic modyfikować, ulepszać. To samo przychodzi w chwili, kiedy wy się czujecie świetnie, kiedy zaufacie nam, fotografom, i kiedy w odpowiedni sposób się przygotujemy. Jest masa przepięknych pozycji, które wydobędą z was to piękno naturalne przy użyciu odpowiedniej garderoby, odpowiedniego oświetlenia czy lokalizacji. Przecież nikt nie ustalił tabelki z zasadami, co jest piękne, a co jest mniej piękne. Dlatego tak naprawdę każda kobieta jest piękna, ale jest jeden warunek. Ona musi o tym wiedzieć i musi to czuć. I tutaj jest właśnie nasza misja podczas sesji fotograficznej. Wy musicie poczuć się piękne od razu. Musicie się poczuć wyjątkowe, dlatego wam pokazujemy te zdjęcia. Dlatego szykujemy odpowiednią garderobę, fryzurę, makijaż, żeby to wszystko było wyjątkowe. To jest to, co będziecie wspominać latami.